Wielu z Was pyta mnie, jak radzić sobie z hejtem w internecie. Otóż odpowiadam. Opcja numer 1. Musisz udzielić każdemu poprawnego feedbacku, jednocześnie udowadniając w każdym punkcie ich żałosnego wywodu, jak bardzo się mylą. Jednocześnie nie obrażając ich przy tym wszystkim w taki sposób, żeby się zorientowali, że są obrażani. Tylko tak możesz osiągnąć sukces przez duże SU. Opcja numer 2. Banuj wszystkich skurwynów. Ktoś zakrzyknie cenzura. Otóż odpowiadam. Dekonspiracja, skurwysyny. Na koniec pytanie, co mają wspólnego? Pierwsze ostrzeżenie, drugi policzek, trzecia pięćdziesiątka, czwarte koło uwozu i piąta kolumna. Absolutnie nic. Sukces przez duże SU. Zapraszam.
Is a rush. I know we got the chemistry. If you want it, come follow me. Come follow me.